Witajcie, witajcie, ja jestem Boomerski, a to jest GeoGuessr. Witam Was w kolejnym odcinku. Myślę, że zaczniemy tak jak zwykle od Daily Challenge. Nasza sytuacja wygląda następująco, że jesteśmy w srebrze. Mamy kilka punktów w zapasie, to jest około 16, bo wydaje mi się, że 450 punktów wystarczy, żeby być w srebrze. To zobaczymy, czy uda się utrzymać. Na chwilę obecną rozegramy kilka gier i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zagramy teraz Daily Challenge i zobaczymy, jak nam pójdzie na rozgrzewkę. No dobra. Okej, jakieś lasy. Droga troszeczkę zniszczona. Znaki takie, no, nie do końca przypominają mi Polskę. Tu w ogóle jakieś koniki. Bardzo ciężko określić. No powiedziałbym, że to raczej Europa. No, gdzieś my dajmy to w środku Rumunii, zobaczymy. O kurczę, to był Urugwaj. Nieźle. <laughs> 2 punkty. <clears throat> Okej, co my tu mamy? Chyba Ameryka Południowa. Chociaż. Rejestracja niby z paskiem niebieskim, ale to nie, w ogóle nie wycenzurowana, także też nieźle. Tu w ogóle napis jest, zdaje się, po hebrajsku, więc to chyba będzie Izrael. Słuchajcie, to mógłby być Izrael. A dajmy z ciekawości Izrael. Nie jestem w stanie więcej napisów tutaj znaleźć nigdzie, ale zaryzykujmy, zobaczmy. Tu jeszcze coś jest, ale też nie rozczytam tego. No dobra, no to spróbujmy z Izraelem. Dajmy, że to gdzieś bardziej zielona część Izraela. Może tu gdzieś. <clears throat> Okej, czyli to był Izrael. Nieźle. Uła. No tutaj to ciężko cokolwiek wywnioskować. <laughs> Trochę Stany Zjednoczone chyba, no bo ten <clears throat> żółty pas po środku. A, spróbujmy gdzieś. Dajmy tu gdzieś Colorado. <clears throat> Ło, Argentyna. Kurde, to będzie katastrofa w tej rundzie. Otóż w tej grze. Dobra, co my tu mamy? Energia. Energia. Tak serbsko jakby troszeczkę. Szkoda, że znaku nie rozczytam. Powiedziałbym, że to Słowenia. Bo góry dość potężne. No, dajmy, że to Słowenia. Uuu, elegancko. Proszę bardzo, proszę bardzo. Rozgrywka uratowana. I ostatnia runda. Co my tutaj mamy? To chyba by były Chiny albo Japonia. Mam problem z rozróżnieniem tych znaków niestety. Ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Ale chyba jednak Chiny w mojej ocenie. Dobra, dajmy, że to Chiny. To takie gdzieś południowe tutaj. O. O, to jednak Tajwan. Proszę bardzo. Okej. Ile mamy punktów? 11 tysięcy. No nie ma dramatu, ale też nie jest idealnie. Nie jest doskonale. No dobrze, no dobrze. No to może spróbujmy w trybie competitive. No nawet przyzwoita liczba graczy. Może być fajnie. Prawie będzie komplet. Może nawet będzie komplet. To w ogóle już by było nieźle. <clears throat> Dobra, nie będzie kompletu. Jednej osoby brakuje. No ale dobrze, zawsze coś. Okej. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? No kurczę, jakby Europa. Degrado Superior.
Powiedziałbym, że to Hiszpania. Chyba nie Włochy raczej. Dobra, to chyba będzie Hiszpania. Gdzieś tu. No jest nieźle, jest nieźle. O proszę. Bilbao. O kurde, tu się nie wczytało bardzo dużo, ale złośliwe. Raczej Indie, bo to jest ten, jak to się nazywa, sanskryt chyba? Teraz mogę głupotę powiedzieć, ale no cóż, no raczej Indie według mnie. Tylko teraz tak, południe, północ, raczej chyba południe Indii. Tak po roślinności oceniam, że chyba jednak południe bardziej. No nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Nie jest źle już. Przechodzimy do kolejnej rundy z całą pewnością. Okay. A to jednak była północ, proszę bardzo, okolice New Delhi. Nieźle. Okej, no znowu wycenzurowane tak chamsko. To może znowu Indie będą w takim razie. Government of India, <laughs> okej. <laughs> Słuchajcie, ja dam znowu to New Delhi. Bo to może był ten sam samochód, nie? Gdzie to było to New Delhi? Tutaj. <laughs> Może to był ten sam samochód, słuchajcie. Okolica wygląda dość podobnie. Ale jaja. <laughs> Gra nas chciała oszukać. Jak to się mówi, Fred nas chciał, to my Freda. <laughs> O, nawet chyba pierwszy będę, ale jaja. No co, nikt się nie domyślił, że tam przecież na tym aucie tam było Government of India. No proszę bardzo, patrzcie. Patrzcie to. <laughs> Elegancko. No dobra, szczere pole. <laughs> Tu jakiś tir. Chyba Europa, chyba Unia Europejska, bo widzę tu chyba taki zarys czegoś niebieskiego, więc to... Góry takie. Rumunia chyba bym powiedział. Generalnie widzę dachówki takie, które by raczej oznaczały południe Europy. Chyba to wygląda bardziej europejsko w mojej ocenie. <clears throat> Może Bułgaria? Nie, powiedzmy, że to Rumunia. To może gdzieś tutaj przy Serbii. O. Bo mimo wszystko wygląda troszkę biednie. Asfalt jest taki, wiecie, spękany, zaniedbany. Więc raczej bym powiedział, że to Rumunia. I co to było? <clears throat> Bułgaria, czyli mój drugi strzał. Okej. Nie ma dramatu. Nie ma dramatu, jest nieźle. Okej. O, ciekawe miejsce, ciekawe. Nad morzem lub oceanem, kto to wie. Chyba Portugalia albo Grecja, bo wiem, że tam są takie właśnie domki białe z niebieskimi elementami. Czy mi to wygląda na Portugalię? Chyba nie. Teraz... Co tutaj jest napisane? Cabanas? Czy Casanias, Leo? Może Casanias bardziej, to by było... Kurczę, kurczę, tu graffiti coś? Radek? Raider? <laughs> Kurczę, ale kicha. Dobra, strzelamy Portugalię, bo zaraz nam się czas skończy. O, cienko, cienko zgadłem, ale chyba przejdziemy. No, co to było? O, patrzcie, to było Santiago. No, to ja chyba to w ogóle... Tylko ten jeden tutaj <laughs> kawałeczek dalej w Portugalii wymyślił, tak jak i ja. Forever Sale. Kurde, ale to by mi pomogło, jakbym to rozczytał.
Kalibo Aklan, Pastrana Se. O, tu odpadniemy, bo tu pewnie ktoś to Filipiny. Dobra. Gdzie są Filipiny? Halo, tu są Filipiny. Czy jest tutaj coś takiego? Zbliżmy to. To jest Manila. Tu coś, tu coś, tu coś. No nic, no to w takim razie gdzieś tu damy. <clears throat> Gdzie to było? Było taka miejscowa, widzicie, no kurczę, znaleźć coś takiego. Była szansa. Nie dotarłem do tego półwyspu, do tej wyspy tutaj. Może bym nawet zlokalizował samo miasto. Bo nazwa była gdzieś tam na szyldzie widoczna, więc... Okej. Co to za dziwne rejestracje? Chyba Ameryka Południowa. Powiedziałbym, że Chile, bo wygląda dość bogato. Powiedziałbym, że to Chile. Tak, na pierwszy rzut oka Chile. No, aparycja latynoska tych tutaj jegomościów. <laughs> No, dobra, damy, że Chile. Tylko gdzie jest stolica Chile? Chwila. Tu jest gdzieś Santiago, nie? O. Damy, że sam środek. To też może być... Mogłoby to być też chyba coś, nie wiem. Może Peru. Peru też nie jest biedne, ale co to było? Buenos Aires. Okej, stolica Argentyny zdaje się. Nie jestem pewien, teraz mogę głupotę powiedzieć, ale tak mi się wydaje, że to jest stolica Argentyny. Okej, co my tu mamy? Uhuhu. Hu, hu, hu. No dziwna roślinność. Dziwna roślinność, taka mocno południowa, ale niekoniecznie widzę jakieś takie dżunglowe klimaty. Raczej po prostu mocno południowe. Tu jakaś taka chatka z dachem przypominającym południe Europy, ale to chyba Europa nie jest. Wydaje mi się, że to raczej Europa nie jest. Powiedzmy, że to może być jakaś Ameryka Południowa raczej. Czy to może być Brazylia? Mógłbym zaryzykować, że to jest Brazylia. Ale może też Boliwia. Może Boliwia, gdzieś tu górzyste tereny chyba. Zobaczmy tu.
Co to było? Słuchajcie, to była Boliwia. Ale jazda. Ale jazda. No, zdominowałem tutaj, naprawdę. Rewelacja. Dobra, tu jakieś bloki wyglądają trochę na Rosję. Na pierwszy rzut oka. Trochę Rosja, słuchajcie. Trochę Rosja, trochę Naddniestrze. <laughs> Bieda jak... Nie wiem. Okay, jakbym tylko jakąś ładę dojrzał, to bym miał pewność, że to Rosja. Ale nie widzę. <laughs> To może być... Kurde, ale zniszczone to wszystko. Strasznie. Tu jakieś napisy. Cokolwiek. Gdziekolwiek bym zobaczył cyrylicę, ale tu nic nie ma. Nie ma żadnych napisów, które mógłbym rozczytać, więc to będzie strzał, słuchajcie. <clears throat> Chyba zaryzykuję z Naddniestrzem. Zobaczymy. O, jest szansa wygrać. Kolega będzie poprawiał chyba te strzały. Wygrałem. To była Ukraina, słuchajcie. To był Kijów. Matko, jak tam biednie. Okolice browarów, które ostatnio, parę miesięcy temu były bronione. Także słuchajcie, no nie podejrzewam, że na Ukrainie będzie aż tak biednie. No, dobrze. Wygrałem. Wygrałem. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. To była bardzo fajna rozgrywka. Dużo miałem szczęścia też. Ale naprawdę super. Naprawdę super. Także gramy jeszcze raz. Jeszcze jedna gra. GG. Dziękuję za grę wszystkim. Gramy jeszcze raz. Okej. Prawie komplet będzie. Elegancko. To mi się podoba. Okej. O. Göksum. To jest Turcja. To jest Turcja. Na 100%. Göksum. Szukamy Göksum w Turcji. Turcji. <laughs> Ojej, jej, jej, jej. Teraz znajdź takie coś. Znajdź takie coś. To dopiero by było. Tu możemy w ogóle odpaść, bo wiecie, ja nie znajdę czegoś takiego łatwo. O, znalazłem to. Dobra. 100 kilometrów. No to 100 kilometrów damy tutaj gdzieś, albo tutaj, bo tu jakieś góry są. Przypadkiem, słuchajcie, przypadkiem zupełnym. Czy gdzieś tu w ogóle widać ten Göksum?
Nie widać. Nie jestem w stanie go zlokalizować. To 10 km, więc 19 km, więc byłoby dużo bliżej. Słuchajcie, ledwo się dostałem, bo tam bardzo dużo osób blisko zgadło. Czy widać tu takie coś jak ten Göksem? Nie. Nie widać. Dobra, co my tutaj mamy? O, jaki przystanek fajny. Hotel? <laughs> Nie, to jakaś fabryka. Okej. No niewiele tu mamy. Słuchajcie, niewiele tu mamy. Kurczę, może to Rosja? A taka Rosja, wiecie, północna. Północno-zachodnia bym powiedział. Gdzieś tu przy Finlandii. Czy tu są jakieś większe miasta? Może tu gdzieś coś, o. Nie wiem, czy nie odpadnę od razu. <laughs> Patrzcie to, patrzcie to. No, chyba odpadnę od razu. No, <laughs> odpadłem. Ja cię kręcę, ja cię kręcę. No to ładnie się załatwiłem teraz. Aż 9 punktów mi zabrało za to, że odpadłem w pierwszej rundzie. No, sobiutko, sobiutko. No, to by pomyślał. Dobrze, wróćmy do menu. Jak wygląda nasza sytuacja? Mamy 474 punkty. Nie jest źle, nie ma dramatu. Dobrze by było się tak do połowy umocnić. Wtedy może pomyślę o tych Battle Royale Countries. Bo trochę już nabrałem pewności siebie, że tak powiem, przez tę rozgrywkę, bo w tym idzie całkiem fajnie. Przynajmniej nie spadłem znowu do brązu, także to jest coś. Ja tylko w ogóle chciałbym przypomnieć, że zasady dalej obowiązują, czyli ja się nie poruszam, tylko się rozglądam i przybliżam. Także mam trudność w odniesieniu do moich współtowarzyszy, współgrających ze mną. Ale nie ukrywam, że jest to dużo większa zabawa i dużo większa satysfakcja, jak się uda coś znaleźć z tak ograniczonymi możliwościami. Więc ja polecam każdemu, kto w ogóle gra w tę grę i chciałby w tę grę grać, żeby grać właśnie w ten sposób, bo to jest rzeczywiste wyzwanie. Bo tak naprawdę, no słuchajcie, jeżeli ja się mogę poruszać, to prędzej czy później dotrę do jakiegoś kierunkowskazu, zobaczę jakieś litery, Także jest duża szansa określić dość precyzyjnie, mając takie wskazówki, gdzie się znajdujemy. A nie ruszając się, no to to jest rzeczywiste wyzwanie i naprawdę fajna zabawa. Większa zabawa według mnie, bo gdy mogę się ruszać, to jest nudne po prostu, szczerze mówiąc. To jest nudne, bo to jest loteria. Albo dotrę do jakiegoś drogowskazu, albo nie. Także tak. Dzisiaj bardzo fajnie się grało. Przede wszystkim, że wygrałem. To była bardzo fajna rozgrywka. Bardzo, bardzo, bardzo precyzyjnie udawało się i dużo miałem szczęścia też, tak jak powiedziałem. Zatem tak. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do następnych. Wobec tego dzięki za wasz czas. Trzymajcie się. Cześć.